Siemaneczko, tak to teraz wygląda. Częściowo usunięte. Sylwia, opowiadaj.
Widać dom.
<laughs> Dom.
Przynieśliśmy już uschnięty, wycięty bez. Wyrywaliśmy kwiatki.
Źle mi się trzyma telefon z góry, przepraszam, że trzęsę, ale... Czy tak, jeszcze do usunięcia zostało to. I będzie go widać w miarę z wszystkich stron.
Do Żyda poszedł winogron, ale miał... Słychać mnie?
Mów, mów.
Mówię, że do Żyda poszedł winogron, który był na ścianie ganku, ale miał takie piękne grona.
Spróbowaliśmy go.
Przesadzić.
Tak, czy coś z tego wyjdzie, nie mamy pojęcia.
Rozsadzić. Chyba rozsadzić, nie?
No ja, jak to się nazywa. Spróbowaliśmy zrobić sadzonki. Czy coś z tego wyjdzie, nie wiadomo. Ale próbujemy. Na pewno tutaj też zrobimy porządek. Spróbujemy. No i będziemy dalej działać.
W momencie, kiedy przestaniemy się czuć jak małpy w zoo.
Tak, no tutaj sąsiedzi potrafią przy samym tym asfalcie i kurwa stoją i sobie patrzą, nie? Jak do dwoje ludzi pracuje. Także bardzo ciekawie. Wręcz dziwnie bym powiedział. Też chora sytuacja jak dla mnie. Ale no.
Tak, Gabryśka krzycz.
Tak. Tak to wygląda. Sterta się powiększa tam przy stodole. Te całe zielsko to jest dzisiaj z wycinek. Jeszcze nawet nie weszliśmy do domu, nie zaczęliśmy nic robić na dobrą sprawę.
Nie, dzisiaj w domu wszystko na zewnątrz.
No tak, wszystko jest.
I jest co robić wciąż.
Tak to wygląda.
Ale kurczę, zobaczcie, jaki tu duży teren jest, prawda?
Tak.
Wydawało się, że jest wąziutko.
Nie, jest tutaj ze dwa i pół do trzech metrów, myślę, spokojnie mamy, więc, więc będzie, będzie to sadzić. No, no już agrowłóknina jest, więc pozostaje tylko zamówić ziemię, dowieść i no i będziemy działać, tak? Kolejny dzień w cudzysłowie w raju.
W cudzysłowie dzisiaj.
Tak, no dzisiaj to jakaś paranoja, jakiś cyrk dzisiaj jest. Ale no to wszystkiego mieć nie można, nie? Sąsiedzi też muszą być. Wszystkich nie zabijemy. Co drugiego.
Beczki mamy.
<laughs> Tak, ale maczety są. Dobra, działamy dalej.